Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Bici biją, krzywdzeni krzywdzą, zabijani zabijają, ale także na odwrót. Kochani kochają. Jeżeli doświadczyłeś miłości Ojca, jeśli doświadczyłeś tego, że jesteś kochany, będziesz umiał kochać. Jeśli jeszcze nie doświadczyłeś i boisz się tego, jak będziesz kochał bez takiego fundamentalnego doświadczenia, to otwórz serce na miłość Ojca. Poproś Go, żeby Ci ją pokazał, żeby Cię tą miłością jeszcze raz ogarnął i odkryjesz, że jesteś w samym sercu Boga, że się Ciebie nigdy nie wyrzekł, nigdy Ciebie nie zdradził, zawsze mogłeś liczyć na najżarliwszą ze wszystkich miłości. Tylko to da Ci siłę, by kochać. Do zobaczenia jutro.